Ogólnie pomysł na ten filmik wziąłem z komentarza z ostatniego filmiku, więc jeżeli masz jakiś zajebisty pomysł, to nie krępuj się i kto wie, pisz komentarze.
Ale bo ty nie rozumiesz mojego zamiłowania do koloru <laughs> różowego po prostu.
No, i tu się możemy zgodzić.
To jest więcej niż miłość. <laughs> To jest już po prostu uzależnienie.
Ale teraz już przestań przeklinać, bo nagrywamy odcinek, tak?
Dobra, bez przekleństw.
Bez przekleństw.
No, damy radę.
Zero.
No spokojnie. Ja nazwę swój odcinek.
Bez przekleństw challenge.
Bed Wars?
No może być. Dawaj, 22 osoby grają.
Dawaj.
Ten gdzie jest 5, dawaj.
Dawaj jedynkę. Ej, nie.
Widzowie, jest dobrze.
Daję tylko jednej osobie i mi. <laughs> A mi to wszystko daje.
Nie. Mordo, przesuń się.
<laughs>
Mordo, daj mi się.
Patrz tu. Zaraz mnie zwyzywa.
Budowa, widzowie, bo musicie mnie od tych
Suka, blin. Mam 45 pingu, mniej niż na Cube Game, kumasz to?
Ja nie wiem, ile mam.
Ej, Wladimir dostał bana <laughs> za cheatowanie.
Może ja będę czytał te wszystkie napisy.
Vladimir has banned for illegal cheating.
I find letters.
Ej, ale zauważyłem, że jak gadasz po angielsku, to mniej przeklinasz niż jak gadasz po polsku, więc to w sumie dobrze.
Yeah! Fuck you, stupid bitch. Yellow is gonna! Kurwa, to nasza base. Nie mogę.
Co?
Ratunku!
Umieramy?
Ratunku!
Weź tak nie krzycz, bo mnie uszy bolą.
Mamy 24 M w ogóle, 27 seta.
Co? W Bitcoina zainwestowali pewnie, co nie?
Masz 12 na seta. W skrzynce.
12 to ja mam chromosomów, mordo. Ej, tu się spawnują emeraldy w środku, kumasz to?
Niebiescy?
20, 25 <laughs> emeraldów. A jeszcze po jeden żółty został. Gdzie jest ten żółty?
Ej, niebiescy nie mają beda w ogóle.
No ale żółty gdzieś wyparował.
Ja chcę dużo pereł.
Ej, ty no ile będę miał teraz pereł? Co ty mi powiedziałeś?
8 pereł se kupiłem. Co ty dupisz?
Mam.
More fire in this game.
Ej, gdzie on się gdzieś shiftuje. I mam jeszcze jedną perłę, ja się czuję niebezpiecznie tylko z jedną perłą.
<laughs> No tak, bo to w końcu na Hypixel zawsze mam po 30.
<laughs> 30.
Minimum.
Czekaj, patrz teraz, patrz teraz.
Gdzie on jest? Ja jestem... A on stoi u siebie w bazie nieruchomy.
Co ty gadasz?
Nie.
To jest gdzieś tutaj?
No nie ma go nigdzie, biegam po całej mapie.
Nie ma. No co do... Nie, nie kumam.
<laughs> Nie?
Halo? Ja będę grifował mapę po prostu. <laughs>
A, tam na diamenty cykam. A to jest ten twój grip.
Shift mi nie działa. <laughs> Portal.
Jakby chłop się okazał potężny, to muszę mieć więcej refów. <laughs>
Chłop pewnie siedzi w Syberii skitrany gdzieś pod stołem.
Z Władimirem, kurwa. Moje emeraldy. O, tylko 59 mam. Co tak mało? Nie starczy mi na perły.
<laughs>
Daj mi... 4 perły? Co?
Tylko?
Dawaj więcej. Tylko 15 pereł mam.
Co ci piszą na czacie w ogóle?
Отъебись ты от меня, ёбаный ты кусок говна, блядь!
<laughs>
Że za mało M mamy. Musisz dokupić te perły.
Za mało wody. Za mało wody pisze.
<laughs> Na Syberii mamy więcej.
Idę zalać.
<laughs>
Za mało wody.
Za mało wody. Da moje!
Tak, pisze kurwa.
Gdzie mi jemy kradniesz?
Ej, mordo, za mało wody. Więcej tego daj.
<laughs>
Ej, a ten żółty nadal się dziś kitra. Ale że on się shiftuje całą grę?
Tego, bridge'a.
Może mam shifta pod bindem.
<laughs> On ma dawna pod bindem. Saltowałem w powietrzu, a nie zdążyłem perły cyknąć. Nie no, ale że za mało pereł mam. Czekajcie, trzeba iść.
Ale że za mało wody?
Ej, teraz ewidentnie chłop napisał, że za mało wody jest.
Ja nie wiem.
Za mało wody.
A już nie
Wladimir, za mało wody.
mogę stawać już wody.
<laughs>
Za mało wody jest, halo.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Siema, Marcel. Popatrz się za siebie.
Gdzie ty jesteś?
Przyszedłem ci pomóc.
Co ty gadasz?
Tomek stawiam. Prosiliście mnie kiedyś o Minecraft Survival, no to macie. Coś się stało.
Co?
Łóżka zniszczone.
A, no tak.
No ale to jeszcze 2 dni zajmie, zanim ten chłop coś zrobi. Ej, on na środku jest zabudowany w tym kokonie!
Na samej górze?
Idź na środek! Cofnij się, cofnij się, minąłeś go! Cofnij się, pa, tutaj!
Tutaj?
Zobacz, co u mnie na loży, gdzie on był.
No co za rakowisko głupie. Kurde, no. Gdzieś nie spawnuje, to jakiś koleś mnie z killarą dojeżdża.
<laughs> Tak samo. <laughs> Ja się spawnuję tu, gdzie ty, w razie czego. Leży. 9 killi, 6 deadów tylko. No, <laughs>
Dobra, ja ci nie dotykam.
Tu. Co ty gadasz? Ja mam 400.
Koleś stoi i mnie bije przez ścianę. To ten ma cheaty, patrz, zbliża się, cyk, ile to jest klatek?
15. No.
1, 2. Kurde.
<laughs> Zabił mnie przez ciebie.
<laughs> W trakcie walki. Ten ma no knocka, okej.
Wszyscy tu mają cheaty póki co. Jakie zgrupowanie zrobili. A Marcel, masz tu ty
No kurde. Ej, oni grają mną w ping-ponga. Tak, dawaj go, dawaj go, dojechaliśmy go chyba. Kurde, bagno nie dojechaliśmy, dojechali mnie. Dobra, mam 50 killi, zmieniamy?
O, Rag już nie wie, jak killaurę sfokusować na mnie. Chłop mnie uderzył z 5 kratek, dobra.
Tylko?
Które to jest?
Niech widzowie też wbijają.
Jest tu bridge! Jest tu bridge, gramy tu bridge.
Wiem, ale chodź na Build Battle jedną arenę.
To ty zrobiłeś?
Terrible.
Mów, kiedy ty zrobisz, to dam coś lepszego.
<laughs> Ej, ale nie udało mi się, mam za mało czasu. Jak to był 10 minut, to zrobił taki zajebisty pixel art. <laughs> Ja cały czas terrible daję.
To ty? <laughs> No ja tak samo. Zjadłem sobie kebaba.
<laughs> Tak, chciałem zrobić Putina.
To jest twoje? No. O, pa jakie moje, tu masz napis The Ring, normalnie.
Do gulagu. Dobra, masz godlike. Parkour, tak? <laughs>
<laughs> Ta, wszystko daje terrible, to może wygrałem.
Terrible. <laughs>
A które miejsce miałem?
Kto wygrał?
Piąte miejsce miałem, pokczam.
Wygrał ten typo bez niczego.
Mi się znudziło, tu nic nie ma.
Nie, legendarny, godlike, daj godlike, proszę cię.
Teraz zmieniłem jednak na godlike.
<laughs> Dawaj, nie wiem, parkour jeszcze.
O, no parkour. Widzę cię, czekaj. Czekaj, stój.
Ja nigdzie nie czekam, na nikogo nie czekam.
No spadłem, kurwa, zajebiście. Spadłem. Zobacz, ja pierdolę. Przecież to jest skok na 6 kratek, kurwa. Jak go mam wykonać? Fly cheating dostałem.
A czekaj, easy.
Idź na czerwony. Nie podpuszczam cię, nie pójdzie. <laughs> Proszę, zagrajmy na normalnym serwerze. Marcel, błagam cię. Zrób to dla mnie.
Udało mi się. Chodź na Bridges.
O, tak, tak. No. Ja może mnie nie wywali, czekaj.
Tak!
<laughs> Wywaliło mnie.
Co tu się stało? Nie rozumiem. I czego się spawnuje tyłem? Boże, no nie. W ogóle Olaf, ty żyjesz? Olaf chyba umarł. Elo. GG.
Hej.
Gdzie ty byłeś w ogóle?
Chciałem zaprosić wszystkich widzów do mnie na kanał. <laughs> Polecam, Marcel da link w opisie.
Dobra. To koniec chyba.
Jest. Ale Marcel, pamiętaj, zareklamuj mnie, proszę.
Dobra, to powiedz jeszcze raz, jak się nazywasz. Elo mordo.
Ja co? <laughs> Pokczam, macie link w opisie, widzowie.
<laughs> Na samym od...
Ja bym wbił, zostawił sportowego suba i lajka i zostawił u mnie.